No dawno mnie tutaj nie było. Chodzi oczywiście o moje główne konto, które zostawiłem. Mam nadzieję, że piłkarze nie czują się zdradzeni, ale mam powód, by wrócić. Doszły do mnie słuchy, że jest ewolucja, do której pasuje Hancko. Z dziewięćdziesiąt trzy oceny będzie miał dziewięćdziesiąt sześć i to kosztuje trzysta F P? Najpierw jednak otworzymy sobie dziesięć player picków, zrobimy dzisiaj wszystko, co da się zrobić, jakieś ikony. dziesięć razy osiemdziesiąt pięć, bo no jednak jakoś historię na tym koncie będzie trzeba zakończyć, prawda? No, na Road to Glory bardzo się skupiłem, jednak bardzo szybko doszedłem do momentu, w którym to mój skład na Inazuma F C przebił legendarny Dix United. Kurde, może w karierce jakąś symulację walnę, tak zbudować te dwie drużyny, choć... Oj, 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 Trossard, dobra, już tak o tych karierach nie będę gadał, ale jeśli chodzi o drugi odcinek z kariery Dix United, to będzie to jakoś trzeciego, czwartego września. Tak was tylko informuję, przepraszam, że tak późno, ale dużo rzeczy się teraz działo. Salah dziewięćdziesiąt cztery i tak dużo też do przodu muszę filmów nagrywać, więc musiałem wybrać taki termin, że niczego nie stracę w Ultimate Teama. Będzie to fajny materiał, który na pewno wam się spodoba. No zaczęliśmy ok. O, mam pointsy. No to taki Hancko niedługo będzie oceniony na dziewięćdziesiąt sześć. Zrobię wszystko, by ukończyć tę ewolucję. No, no skoro zapłaciłem, to, to już to zrobię. Po prostu muszę grać, nie są to jakieś wybitne zadania, a jednak w trakcie Team of the Season to był mój ulubiony obrońca. Jako że tutaj ostatnio regularnie nie grałem, to zobaczmy, czy E A jakoś podkręci drop. No, no nie. Jeszcze tego gówna przewinąć nie mogę, no halo. Muszę zrobić tutaj nową ikonę, bo skoro na R T G wpadł Beckham, to tu może Nazario? Przed nami druga paczka i Neymar mnie nauczył, żeby jednak oglądać te animacje. I fajnie, bo to ikona, ale no nie z kompletnego topu. Zaczynamy od Ronalda Koemana i czy to będzie podwójny walkout średnich ikon? Chyba tak, rany, Koeman z Cantoną. Z następnej paczki mamy chociaż dobre fodery. Ogółem podziwiam osoby, które są w stanie cały rok grać na dwóch, a nawet trzech kontach. Ja... Ja nie byłbym w stanie, tak żeby regularnie mieć te dwa konta. W przyszłym roku chyba... Znaczy, zawsze tak mówię, nie? Ale no chciałbym mieć jednak drugie konto, gdzie raz na jakiś czas po prostu coś otwieram, nawet pod karty wypożyczone, pod jakieś shorty. No, kto wie, słuchajcie, może jakieś kwalifikacje do turniejów e-sportowych. Trzeba sobie wyznaczać nowe cele, jako że w tym roku wbiliśmy tutaj dziewiętnaście do jednego. Są rzeczy, których jeszcze ten zespół nie wygrał i są to rzeczy wielkie, więc na drugim koncie, żeby budować sobie taką bazę. No jednak te wypożyczenia w paczkach też są po to, żeby prosi mogli grać takimi kartami na turniejach, nie wydając aż tak dużo pieniędzy, jak powinni. Ale jednak no nie wyobrażam sobie, bym tak regularnie, naprawdę, po dwa razy FUT Champions cisnął czy coś, no się pogubić idzie. I chyba pod kątem kanału na YouTubie to chyba lepiej, jak jest jedna taka główna seria. Dobra, tak jak mówiłem, na R T G wpadł tutaj Beckham, jedna z czterech ikon do wyboru i no niestety, prawie jak Beckham, Bergkamp. I mamy ikonę Grace of the Game, dobra, tu można już budować jakiś hype napastnik, no to nie, to nie ma sensu, to jest oczywiście Miedema. Nie lubię tego rodzaju walkoutu, bo on trwa zdecydowanie za długo i to jest Hernandez. Zapomniałem już o nim. I mamy pierwszą kartę Futties w dzisiejszym odcinku, chyba że kogoś oplułem, oby to nie był Ledley. Nie, tym razem to Wuben Moy, ale no mnie ciągnie to tego Arsenal za bardzo. I kto z nią, kto z nią?
Co, ja nie widzę? Papin, dlatego nie poznałem. Kolejna paczka daje nam Totsa i dobrze, bo już trochę zaczynało mi ich brakować, a to nawet będą dwie karty Team of the Season. Trzymajcie się, naprawdę trzymajcie się, jakoś złapcie się za biurko czy coś i Atenea tutaj jest. Dobrze, i to będzie bohater. Chyba już nauczyłem się to rozpoznawać. Zaczynamy od Trossarda. Ej, ale no, no czemu, czemu ten Arsenal? Czemu aż tyle? Alan Saint-Maximin. No przepraszam, że bez większej reakcji, ale nie kosztuje dużo. Legenda klubu. Ładny moment. Co, ja nie odebrałem czegoś? Zagrałem... A, racja, bo ja tu zagrałem dwa mecze. Nigdy nie odbierałem nagród za rangę dziesiątą. I mamy paczkę P T G. Nice. W tym momencie otwieram drugiego pika dziewięćdziesiąt trzy plus cztery karty do wyboru. Maldini! Dobra, dziewięćdziesiąt sześć oceny. Hancko będzie miał pięknego partnera. Jak dobrze, że ja go tu nie robiłem w S B C. No, karta, która bardzo by się przydała na Inazumie. dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy, jeden z lepszych trafów, no i super. Przyda się na ostatnie FUT Champions. A więc otwórzmy po raz pierwszy w historii paczkę za rangę dziesiątą w FUT Champions na tym koncie. No tak źle nigdy nie było i to może być Kwicza Kwara Mikautadze. Przez chwilę nadzieję miałem nawet na Van Dijk'a, bo to są właśnie kolory tej karty, ale to byłoby przegięcie. Przed nami ostatnie cztery paczki. O, Mia Hamm. O, to wcale nie narzekam, bo naprawdę ich w klubie już nie mam. Vivian. I w środku nic. Jest Futties i to może być coś fajnego. Środkowy pomocnik. Barcelona. Czy to jest Alexia Putellas na tym koncie? Gavi. A razem z nią Robert <laughs> Lewandowski. No fajna paczka z Barcelony. Niestety duplikat lewego. Dopiero co trafiłem dwie mocne karty, więc na nic tutaj nie liczę, ale to znów jest karta Futties Anglia. L S. Ja nie wiem. Manchester United to jest Sanchez dziewięćdziesiąt cztery po... dziewięć sześć, sorry. I przed nami ostatnia paczka, bez żadnego trafu z nich do pierwszego składu, to się chyba teraz nie zmieni. Francja, środkowy obrońca, no to będzie... A, Hernandez razem z nim, Icardi, Jezu, Medina. A w środku nic. Więc tylko przypomnę moją drużynę. Za turę daję Gerarda, bo wtedy Hansko ma trochę więcej zgrania. Niestety przez ewolucję stracił swoje zgranie. Oby odzyskał potem coś. Zobaczmy, czy Dix United to w sobie mają. No rywal Biseka po ewolucji ma Mbappé z Ronaldo. Oczywiście jak zagramy tutaj na poważnie ostatnią ligę weekendową, to zdecydowanie w pierwszej drużynie musi być Haaland, bo za każdym razem, gdy trafiam na niego na Inazumie, to no tak po prostu majty pełne. Na szczęście jest Dembele jeden zero. O ile mocno nie jestem podekscytowany tym, że już wkrótce F C dwadzieścia pięć, bo już kilka razy o tym mówiłem, że troszeczkę za mało nowości w Ultimate Team, tak jednak, no oczywiście czekam na nowy sezon i serio tak już pewnie o tym mówiłem, nie pamiętam. Decyzja jest taka, że na... Czekajcie, czekajcie, bo hop, hop, no i dwa do zera, musiało to wpaść. Decyzja jest taka, że konto D K United przez cały rok będzie free to play. Oczywiście otworzę tam jakieś paczki, które dostanę w ramach preordera, bo tak po prostu taką wersję gry dostaję od E A i no nie jest to na równi z doładowywaniem pięćdziesięciu tysięcy pońców, prawda? Nad jedną rzeczą się tylko jeszcze zastanawiałem, bo no cały rok bez pońców. Będę starał się opowiedzieć pewną historię, budując drużynę. Mam nadzieję, że ewolucje pozwolą nam robić więcej takich nowych, prawdziwych legend klubu, żeby naprawdę niektórymi kartami dało się grać i No nie wiem, może przesadzam, ale po, po sześćset spotkań, żeby takich zawodników było troszkę więcej. I tak jestem zadowolony, że tym Van Dijkiem dobiłem do kafla. Szkoda, że jego ewolucji nie było na wcześniejszym poziomie, żeby można było serio tak cisnąć te mecze. Ładnie, dobitka trzy zero. No jest forma. Zaraz wrócę do tematu. Ach, mój ukochany Schmeichel, jeszcze Kompany, no proszę, proszę. I Dembele. Dobra, to wracając do tematu. No jako że w przyszłej grze pojawia się płatny karnet, to zastanawiałem się, czy tak po prostu tego nie zrobić jako taki jeden element pay to win, że tak powiem. Nie wiem, jak mocny będzie ten karnet, nie? Myślę, że w ogóle tak do toty, no to czyste Road to Glory, tylko paczki, które dostaję za pre-order, pointsy ewentualnie, nie wiem, przeznaczę na draft. Wydaje mi się, że to jest takie w miarę okej jeszcze, no bo ile tam będzie? cztery tysiące F C pointsów, paczek za to otwierać nie będę, po prostu, nie wiem, raz na dwa tygodnie sobie będziemy gra, grać draft na tym głównym koncie. Co do tego płatnego karnetu, no to może właśnie w okolicach Toty, jeśli, nie wiem, jakieś fajne paczki czy wyjątkowych piłkarzy będziemy tam dostawać, no bo no i tak, swoją drogą płatny karnet w płatnej grze to temat na inną rozmowę, no ale chyba Call of Duty też tak robi. No w Fortnite, no to nikogo nie boli, że sobie ktoś karnet kupi, bo <laughs> to kompletnie nie wpływa na rozgrywkę. Tutaj no zapewne będą jakieś lepsze paczki. Wszystko zależy od tego, jak ta gra się będzie układać, jak będzie z oglądalnością, bo mój plan jest taki, że do końca roku, do, myślę, że do okresu Toty, no robię ciągle daily. Nie robimy daily, dobrze się bawimy, budujemy ten skład. Co będzie po Toty? Dużo zależy od E A naprawdę, jak oni tę grę poprowadzą. Nie wykluczam tego, że w pewnym momencie troszeczkę zwolnię z daily. Dużo zależy po prostu od gry, od tego, jak ją będę czuł, od tego, jak to się będzie oglądało, czy będziemy czuć frajdę, czy też nie, czy będę szukał trochę innego systemu, żeby te filmy pokazywać, ale mam nadzieję, że no w miarę wolniejsza będzie ta gra, że oni znów nie rozwalą tak gry w trakcie eventu Thunderstruck, całego tego Black Friday, bo uważam, że ten event troszkę no źle wpłynął na grę, patrząc na to, jakie mocne paczki, piki tam dostawaliśmy i w ogóle to były bardzo dobre karty w trakcie tego eventu. Ten Neymar Thunderstruck to całą grę był jednym z najlepszych, oczywiście nie latał w każdym składzie, ale chodzi o sam fakt, że ten power creep był, jest mocny w tej grze, nie? I bardzo chciałbym, żeby to wyglądało wolniej, ale też muszę pamiętać o tym, że no niedługo wychodzi U F L i to jest gra, której oczywiście chcę dać szansę i nawet myślałem o tym, że jeśli będzie szło się w to bawić, że to nie będzie tak, że ja się męczę grając w tę grę, bo jednak jak grałem w betę, to oczywiście, no ja ciągle biorę pod uwagę, że to jest nowa gra, że trzeba im dać szansę i ja te szanse mam zamiar dać, tylko problem był taki, że w pewnym momencie tak po prostu no, nie czułem zabawy przez to, że dużo rzeczy było niedorobionych i tak człowiek patrzy, że okej, no gra od E A jest jaka jest, ale no jeszcze duża tam praca przed nimi, więc mam nadzieję, że oni tę pracę wykonali, a teraz Gerrard w poprzeczkę i że będziemy w stanie się też dobrze bawić. I szczerze myślałem nawet o tym, by drugi kanał założyć, dedykowany właśnie tej grze, żeby tak, nie wiem, trzy filmy właśnie tam wrzucać, więc może nawet nie będzie daily z F C dwadzieścia pięć do końca gry, ale że na pewnym etapie poprzeczka wejdziemy sobie po prostu na drugi kanał, gdzie na przykład nie pojawiałby się film tutaj, wtedy właśnie leciałoby coś z U F L-a, więc no trzymam kciuki za nich, bo konkurencja jest potrzebna. Mam nadzieję, że to będzie udany rok, no i tak wolałem wam o wszystkim powiedzieć, żebyście znali moje plany, jak ja to widzę. A teraz Steven Gerrard! Ogółem na tym koncie wypada zrobić Hansen, bo to z nią i wypożyczonym Haalandem zrobiliśmy dziewiętnaście do jednego pierwszy i ostatni raz na tym koncie w trakcie Toty. To było coś pięknego, jej karta Team of the Season, jedna z moich ulubionych, no jako że pojawiła się w S B C, to myślę, że no zro-, zrobię coś takiego, przyda nam się ona. Trochę mnie boli, że nie jestem fanem Cristiano Ronaldo w tej wersji, szkoda, bo gdy United go trafił, to był warty cztery miliony, a tak po prostu no nie czuję, bym wykorzystywał jego potencjał. Wierzę jednak, że zaraz Cristiano zostanie wywołany do tablicy i kolega po fachu, youtuber, strzeli co nieco. Wyczuwam bramkę, Gerrard wkręci, ja to widzę. Aj, ale będzie? Butra, kurde, szkoda, że naprawdę tak ciężko jest przejąć piłkę po rzucie rożnym. Butra, wycofanie, Marchisio, czekamy, czekamy, ma-, zamarkowanie, dobrze, nie było spalonego, Emilio Fałszyk. Butra, delikatna podcinka, doskonale na Ronaldo, Ronaldo powtórzył i Steven Gerrard, no tragedia. No to próbujemy wkręcić po raz drugi i znów z linii bramkowej wybija jego defensor. Messi podał do Zico, no i tak się kończy. Steven, bierz przykład z Brazylijczyka. Jeśli w tym momencie mnie słuchacie, to prosiłbym o zostawienie komentarza o treści ogórek. Trochę dla zasięgów, a trochę też dlatego, że mam też do was prośbę, bo razem z tym komentarzem możecie napisać, kto według was powinien się znaleźć w mojej drużynie sezonu. Jako że zbliżamy się powoli do końca gry, to fajnie byłoby sobie to podsumować, bo chyba jeszcze tego nie robiłem. Jeśli robiłem, to zignorujcie, ale no nie pamiętam. Jeśli nie pamiętam, skontaktuję się z lekarzem. Dobra, tym razem bez wkręcania Trent. I znów, znów ta piłka nie chce trafić pod moich piłkarzy z rzutu rożnego. Marchisio przejmuje, on ma tutaj fajne power shoty, no i Marchisio nic. No jak ja tak myślę o drużynie sezonu, to na pewno Van Dijk, na pewno Hancko. Jeśli chodzi o napastników, zdecydowanie Hansen. Standardowo, czekam na wasze komentarze. Ładnie rozegrane i Maldini blokuje. Dlatego też trochę nie mogę się doczekać, żeby no, nie wydawać pieniędzy w tej mojej głównej serii, bo też wtedy na pewno będę miał mniejszy problem z wybraniem takiej drużyny sezonu, bo i mniejsza będzie rotacja piłkarzy, co z jednej strony może być gorsze dla was, z jednej strony no większe przywiązanie do zespołu czujecie. Wierzę, że jej tak stworzy tę następną grę, że będzie fajnie. U, Butra, fajna przekładanka, Emilio trochę więcej, więcej tego tempa, a wiecie co? No nie wierzę, za słabe podanie. Ale będzie, będzie, gra pomogła. Cristiano, hop, hop i Butra, nieprawdopodobna parada swoja, <laughs> ale przepraszam, przepraszam, to było bestialskie. No przegrałem, ale chyba mamy ewolucję Hancko.
Nie pomyliłem się, wystarczyło rozegrać dwa mecze, to nawet mógł być mecz towarzyski, nieważne. dziewięćdziesiąt trzy strzelania? O ludzie! Tak naprawdę ten Hancko niesamowicie by wyglądał jako S P D. Wracamy do paczuszek? Ok. To nie może być tak, że ja na jakimś nowym koncie, koncie bez historii trafiam co, dosłownie codziennie karty dziewięćdziesiąt dziewięć, a tutaj. No ja nie jestem w stanie wzmocnić kimś porządnym tej legendarnej drużyny, coś jest nie tak. No to jest karta euro, problem polega na tym, że Van Dijk'a nie ma w paczkach. Szczerze chcę zobaczyć, co tu leci, bo nie wiem, co, co się dzieje za bardzo. Mia Hamm wraz z Deketelarem. No to pik, z którego może polecieć Van Dijk dziewięćdziesiąt dziewięć i nie leci, niestety nie leci. Nic ciekawego. O, Martinelli. Co mogę powiedzieć? Dwie ostatnie paczki. Brazylia i poczekajcie, środkowy obrońca, no Lucio do nas nie przyjdzie, to jest Dante, jego bardzo daleki kuzyn z siódmej ciotki i Szyla. Kilka dni temu ostatnia paczka dała mi Aleksję Putellas, ale nie na tym koncie, czy tutaj idzie trafić coś fajnego, no proszę, nie Bennacer. To musi być pomyłka, razem z nim tam w środku już Messi podaje rękę, myślę, Neymarowi. Miłego dnia, cześć!